Siemanko, przygotowałem dla Was trening nóg w domu bez użycia, uwaga samochód, bez użycia jakiegoś większego sprzętu. Wszystkie ćwiczenia dokładnie omawiam, opisuję ile serii, ilość powtórzeń. Oglądajcie, zapraszam.
Dobra, kamera, akcja. Pierwsze ćwiczenie, przysiad na palcach. I czy to jest jakiś farmazon, jakieś udziwnienie, to stawanie na palcach? Otóż, moi drodzy, stopy są bardzo w dzisiejszych czasach zaniedbane przez to, że chodzimy w butach, nie pracuje w ogóle stopa, a stopy nie da się nie używać. Mnóstwo osób ma te stopy płaskie, uciekające do środka albo przynajmniej mało aktywne. I w tym przysiadzie świetnie sobie popracujecie nad stopą, plus jest to ćwiczenie bardziej wymagające niż taki normalny przysiad na płaskiej stopie, dlatego uda będą dosyć mocno pracowały. I zobaczcie, że ja tu schodzę bardzo wolno, powoli, czyli nie ma problemu, że tu nie mamy jakiegoś dużego ciężaru, bo takie wolne schodzenie, ono mocniej przestymuluje mięsień. I tutaj od razu widzicie, że kolana mogą wychodzić przed palce, jak najbardziej mogą wychodzić przed palce, nawet muszą. Pilnujcie jeszcze przy tym ćwiczeniu, żeby pięty starać się dosyć wysoko cały czas trzymać. Im będą te pięty niżej przy ziemi, tym będzie mniej stopa pracowała. Im będą, będą pięty wyżej, tym mocniej zapracujecie stópką. Tułów prosty, cały czas staramy się trzymać wyciągniętą sylwetkę i trzymajcie takie tempo. Jeżeli dla kogoś za mało jest wymagające to schodzenie w takim wolnym tempie, to znaczy przy ośmiu do dziesięciu powtórzeniach dalej nie czuję zmęczenia, chociaż będzie to bardzo mało prawdopodobne, bo to jest nowe ćwiczenie i mało kto ćwiczy w takiej pozycji, można sobie dołożyć ciężar. Ja osobiście tutaj ten ciężar wziąłem tylko na ostatnią serię, tak bardziej pokazowo. Dla mnie to było wystarczające. Jak solidnie zrobicie ćwiczenie, bo jak to zrobicie, wiecie, żeby po prostu tam sobie ego podpompować, że zrobiliście piętnaście powtórzeń, to oprócz pompowania ego za wiele to nie da. Drugie ćwiczenie są to, to się nazywa Nordic Ham-, Hamstring Curls, czyli nordyckie spięcia szynek. Zobaczcie, jak jest u Was w Waszym planie treningowym, jak robicie nogi. Czy przypadkiem nie jest tak, że robicie pięć ćwiczeń na przód uda, a na tył uda jedno, albo wcale. Tył uda jest bardzo, bardzo ważny. On y, odpowiada w ogromnej mierze za przemieszczanie się, skakanie, bieganie, motorykę. Bardzo ważny jest, jeżeli chodzi o stabilizowanie kolana. I tam jest bardzo dużo mięśni z tyłu uda. To, że ich nie widać w lustrze, to nie znaczy, że je powinniśmy trenować dużo rzadziej. Jak zrobić to, co ja zrobiłem? Bierzecie dwa ręczniki i związujecie, ale tylko różki tych ręczników, bo one, no, dacie radę. Związujecie dwa ręczniki, przerzucacie pod drzwiami, jak przerzucicie za drzwiami, wiąże-, wiążecie tam jeszcze raz z drugiej strony, żeby te ręczniki nie wypadły i lecicie. Poza tym poradzicie sobie z tym, jesteście inteligentnymi ludźmi.
Moja publiczność jest ponadprzeciętnie inteligentna, tak uważam. Dlatego nie będę tutaj wchodził w szczegóły, poradzicie sobie. I samo ćwiczenie wykonujemy w trzech wersjach. Albo do ziemi na lekkim podwyższeniu, albo jeszcze na większym podwyższeniu. Ja tej wersji do ziemi docelowo nie robiłem, tak ją zrobiłem, żeby tylko Wam pokazać, bo ona jest dla mnie za trudna. To trzeba mieć potężnie już mocne te tyły uda. Generalnie starajcie się przy schodzeniu do dołu nie opadać, tylko kontrolowanie się opuszczać i mocno zaciągamy girami się, girami się z powrotem. No i ładnie zaatakowaliśmy sobie przód, ładnie zaatakowaliśmy sobie tył, to były dwa dosyć mocne ćwiczenia. Teraz jeszcze będziemy atakować z boku na bok. I tu proponuję Wam zrobić super serię, czyli łączymy dwa ćwiczenia w jedno. Jest jedno ćwiczenie i od razu robimy drugie, bez przerwy. Pierwsze to są przysiady kozackie. Jak sobie wymierzyć odległość? Kucamy, jedna noga prosta do boku i wstajemy. I teraz tak, ręce do przodu, żebyście lepiej trzymali równowagę i przysiadamy nisko na, na nodze i kolano ma iść tak, jak się układa stopa. Ani bardziej na zewnątrz, ani bardziej do środka. Zginamy kolano tak, jak się układa stopa. Kolano oczywiście na dole wychodzi przed stopę. No inaczej nie ma opcji tego prawidłowo zrobić. I zakroki. Co jest ważne w zakroku? To, żebyście zakrok wykańczali, żeby nie zostawało tak jak teraz, żeby nie zostawało takie luźne biodro. Tutaj praktycznie robicie tylko połowę ruchu. W zakroku ma pracować przede wszystkim przednia noga, czyli w tym wypadku moja lewa noga. Ona mocno ma się wybijać, ciągnąć. Myślcie sobie o tym, że chcecie wstawać do sufitu. Nie myślcie o tym, że macie zrobić tylko ruch przód-tył, tylko że chcecie przy tym ruchu wstawać do sufitu. Wtedy powinno się Wam ładnie prostować kolano i ładnie się prostować biodro. Teraz tak, nawet jeżeli trenujesz pod sylwetkę i tam Cię nie interesuje do, za bardzo to, żeby szybko biegać, wysoko skakać, być sprawnym, no to pamiętaj, że jeżeli Ty będziesz trenował nieprawidłowo, będziesz zaburzał te funkcje, czyli na przykład tutaj zamiast do końca się prostować, będziesz się prostował do połowy, to Ci się kiedyś odbije, jak to się mówi, odbije się czym? Czkawką. Odbije Ci się czkawką. Albo złapiesz poważną kontuzję, albo powolutku z miesiąca na miesiąc będą się robiły w Twoim ciału, w Twoim ciele dysproporcje, znaczy któreś partie będą mocniejsze, któreś słabsze i też złapiesz kontuzję, albo będziesz gorzej wyglądał, bo się właśnie robią te dysproporcje. Także nieważne, czy trenujecie typowo pod sylwetkę, czy interesuje Was jednak trochę sprawność, funkcja tego ciała, tak czy siak musicie myśleć, po co jest ten ruch, do czego on ma tak naprawdę służyć i odwzorowywać tą funkcję. I patrząc z przodu, kolano znowu powinno układać się tak jak stopa. Jeżeli bardzo Wam kolano zygzakuje, to znaczy, że tam jest trochę problem ze stabilizacją i to jest najczęściej albo problem na stopie, albo problem na pośladku, czasami też na przedniej wewnętrznej części uda, te mięśnie nad kolanem, ale to bez wchodzenia już w te szczegóły dzisiaj. I ostatnie ćwiczenie, tak zwane ćwiczenie akcesoryjne, czyli takie mniejsze ćwiczenie na mniejsze partie ciała, je się fajnie robi na koniec, bo ciało jest już wstępnie zmęczone i można tą partię, którą chcemy sobie zaznaczyć, jak celnie, precyzyjnie przyatakować. Wznosy bioder i tutaj robimy wznosy bioder jednonóż, bo do, jakbyśmy robili na obu nogach, prawdopodobnie potrzebny jest ciężar dla większości osób. A na jednej nodze, jeżeli to dokładnie zrobicie, naprawdę można dać sobie w kość bez ciężaru. Co tu jest ważne? Przede wszystkim, żeby biodra były cały czas na jednym poziomie. Jak oderwiecie jedną nogę, to drugie biodro nie może się zapaść. O to chodzi w tym ćwiczeniu, żeby mocno wyrównywać, stabilizować miednicę na jednym poziomie cały czas. Plus nie wykonujcie ruchu na kręgosłupie. Kręgosłup jest cały czas neutralnie, tak jak teraz. Tak? Czyli teraz chodzi kręgosłup, cały czas się zgina, odgina, brzuch w ogóle nie pracuje. To jest błędne wykonanie. Dobra, skończyłem. Możecie działać, ten trening naprawdę daje w kość. Powodzonka, do zobaczenia, trzymajcie się.